Zobacz, zobacz, wreszcie zrobiłam swoje pierwsze C V. Patrz, jakie ładne.
Sekcja o mnie jako człowieku?
Tak?
Ulubione cytaty z anime?
Tak.
<laughs> A to wibracje zawodowe?
No, żeby było oryginalnie, rekruter musi mnie jakoś zapamiętać.
Zapamięta to, ale jakąś śmieszną scenkę z rekrutacji. Dobra, zmieniamy to. Zamiast wibracje zawodowe, podsumowanie zawodowe. Kim jesteś i co umiesz, ok?
No okej.
Zamiast y, ulubione cytaty z anime, doświadczenie, po prostu doświadczenie. Co robiłaś i z jakim efektem, ok?
Dobrze.
Zamiast y, o mnie jako człowieku, umiejętności twarde i miękkie, konkretnie. Oprócz tego jeszcze musimy dać edukację, kursy, osiągnięcia, kontakt, no i na końcu musi być klauzula rodu, bo się nie skontaktują z tobą. I koniec bajki.
No ale tu nie chcesz dać mojego zdjęcia z wakacji z Mielna? Zobacz, jakie ładne.
Tylko jak robisz C V do pracy ratownika, to nawet i nie tam. Dobre C V, zero sztuki, sto procent strategii.
Zrób to dobrze, albo daj nam to ogarnąć.
Startomat kropka p l. Twój start.
Nasze doświadczenie.